Hej wszystkim! Witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony Kinga i Cynamon. W dzisiejszym vlogmasie, bo to już kolejny vlogmas, postanowiłam, że wypróbujemy różne świąteczne słodycze z różnych sklepów. Mamy tutaj Biedronkę, Action, to jest chyba z Dealza, tu też mam Action i mam z Lidla też. Więc dzisiaj sobie to wypróbujemy, ale zanim to oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, tam na dole macie ten przycisk magiczny. Także jak go klikniecie, dostaniecie coś magicznego oraz jak klikniecie łapkę w górę, to będę miała +1 do uśmiechu. <laughs> Także teraz intro! Powiem Wam, że jestem strasznie głodna i chyba zacznę sobie od kulek. Mam tutaj takie kulki korzenne, herbatniki w czekoladzie mlecznej. Tak, i one są z Biedronki. Nie pamiętam cen, niestety. Ja lubię właśnie te kulki z Biedronki. To są takie zwykłe kuleczki herbatniki, także... One smakują jak mini pierniczki. Jakbyście mini pierniczka zjedli. Ale fajne. Kulki odkładam. Jak jesteśmy przy Biedronce, to myślę, że możemy zjeść wszystko, co tutaj mam z Biedronki. Mam tutaj jeszcze 4 różne Mikołajki i one mają 4 różne smaki. Ananasowo-mleczny, kakaowo-wiśniowy, śmietankowo-kokosowy i creme brûlée. I ja sobie ten creme brûlée spróbuję, bo jakoś tak ananasowo-mleczny jakoś niezbyt. Nienawidzę wiśniowych cukierków, więc spróbuję sobie creme brûlée i może tego śmietankowo-kokosowego jeszcze. O, ale to pachnie! Wow. Ale dobra, o! Bardzo dobre. W środku mają bardzo dużo nadzienia i on jest jakby właśnie, ten krem śmietankowy jest poprzeplatany z karmelem. O smaku właśnie creme brûlée. Mega to smakuje. To spróbuję jeszcze tego kokosowego, śmietankowo-kokosowy. On wygląda tak samo. Ma tylko ciemniejszą czekoladę. Jest delikatniejszy w smaku. Zapomniałam ocen dawać, także już daję ocenę. Kulki ode mnie dycha. Mega fajne. Normalnie małe pierniczki. Jeżeli chodzi o tutaj te praliny, tak, praliny. No to creme brûlée spoko. Kokos trochę mniej mi smakował, ale też był ok. Nie, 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 ty tam nie idziesz za mną. Nie, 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 bo on się tu już ten czai na te kulki. Może spróbuję tego ananasowego, bo wiśniowego naprawdę ja nie nienawidzę wiśniowego. Ale jak chcecie sobie wybrać, to one mają swoje kolorki u góry. Spróbuję tego ananasowego. Creme brûlée daje taką ósemkę, a kokosowemu daje szóstkę. No i teraz ten ananasowy. Ej, nie pachnie źle. Pachnie jak... Pamiętacie kiedyś, nie wiem czy dalej można je kupić, możliwe. Takie podróby kinderków się kupowało. Czy ja mam kamerę cały, cały czas ten...
Kamera jest przesunięta. O, teraz to jest prosto. No i mi zawsze na przykład babcia kupowała takie podróby kinderków właśnie i one miały w środku różne smaki nadzienia. Nie wiem, jak znajdę, to wam gdzieś tutaj zdjęcie dam, ale to właśnie pachnie jak taka podróba tego kinderka. Nie. Ananasowe 2 na 10. Ostatnim słodyczem z Biedronki są takie bałwanki, które w środku mają właśnie nadzienie. I to wiem, że to są podróby chyba Milki, tak? Oni też mają takie słodycze, można od Milki kupić. O, nawet są łyżeczki, nie wiedziałam! <laughs> Ale fajnie. Dobra, więc sobie spróbujemy. Biorę jedną łyżeczkę, jednego bałwanka i sobie spróbujemy. Ja chyba nigdy nie jadłam tych milkowych bombek, czy tam jajek. Tak wygląda bałwanek. Słodziak. No i dobra, to trzeba teraz wciągnąć i... A to mogę rozgryźć po prostu? Po co mi ta łyżka? Mogę tak ugryźć po prostu? Chyba mogę, nie? Pachnie ładnie. Ale skam. W tej mojej połowie w ogóle nie było tego nadzienia. To jest od połowy, bez sensu. Ale czekolada dobra. W sensie taka, nie jest to najlepsza czekolada, ale taka dobra. Mam to nadzienie. Czy to miało na mnie jakiś szał zrobić? No. No słabe. 3 na 10. Masakra. Dobra, mam dosyć czekolady na razie. Mam tutaj dwa opakowania żelków z Lidla. Nie bez powodu wzięłam dwa, ponieważ jedne żelki są wegańskie. Tak one wyglądają. Tu mamy zwykłe żelki, tu mamy żelki wegańskie. I sobie je po prostu porównamy. Więc zacznę od zwykłych żelków. A, ale słuchajcie, tu są tylko dwa smaki, a tutaj jest tych smaków 6 chyba aż. No to trochę słabo zrobili. Ale tak, tu są wegańskie i tu mamy dwa smaki, jest zielony i czerwony, czyli pewnie jakaś malina i jabłko, albo coś w tym stylu. No a tu mam tych smaków o wiele, wiele więcej. Próbujemy. Wezmę sobie zielony, bo ja najbardziej zielony lubię. Mam tutaj bałwanka. <laughs> Twarde bardzo. Dobra, zielony był średni. Bardzo średni. Jeszcze wezmę sobie biały, bo biały też lubię. O, mam świeczkę. <laughs> Także jeszcze jeden żelek. Biały tym razem, zazwyczaj one są ananasowe. Ten jest lepszy, jeżeli chodzi o smak. Ale są twarde! Bardzo twarde są. Zawiodłam się. Naprawdę się zawiodłam. Myślałam, że będą lepsze. Ale piątka? Niech będzie piątka, bo są o wiele lepsze niż te bałwanki. A bałwanki miały trójkę, więc zdecydowanie lepsze. To teraz dla porównania biorę teraz żelki wegańskie. No i smaków tu za bardzo nie mogę wybierać. Mamy dwa smaki i wszystkie żelki są w kształcie choineczek. Zacznijmy sobie tym razem od czerwonej.
No są chyba jakieś takie malinowe, ale teraz zielony. To jest chyba ten sam smak. No poważnie. To jest chyba ten sam smak. Masakra. Smutno mi. No myślałam, że będę miała jabłko i malinę. No trudno. Ale jeżeli chodzi ogólnie, to chyba bardziej mi smakują niż te. Ale dałabym mi taką szóstkę, czyli jedna po prostu ocena więcej. No bo też szału nie zrobiły. Myślałam, że będą lepsze. To jak przy żelkach jesteśmy, mam jeszcze żelki od Haribo Winter Mix. Pomarańczy, czarny bez, cytryna, mango, marakuja, czarna porzeczka, jabłko, kiwi, aronia, winogrono. Może być dobre. Ale one tak fajnie pachną. Dobra, to wezmę sobie czerwonego. I tu mamy gwiazdkę. Jak wygląda gwiazdeczka i one mają z tyłu te takie pianki białe. Każdy żelek tak ma. <laughs> Dobra, próbuję żelka. Też są jakieś twarde. Smakuje jak marakuja albo jakieś mango. Ale też są strasznie twarde. Po raz kolejny, no nie zachwyciły mnie. Kurde! To jest z tymi żelkami dzisiaj nie tak. No naprawdę nie są jakieś... Wow. Smakują o wiele lepiej niż te z Lidla. Zdecydowanie są lepsze, ale też są twarde. No chyba dam też szóstkę, wiecie? Będą na równi z tymi. Mam nadzieję, że oglądaliście do tego momentu, ponieważ przed nami gwóźdź tego filmu, czyli Hot Chocolate Duo Dipper Salted Caramel. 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 Takie English. Caramel. To jest Action i to są takie patyczki, na których właśnie mamy czekoladę o smaku słonego karmelu. Bierzemy sobie mleko, zalewamy do 3/4 szklanki, podgrzewamy, dajemy tam patyczek z czekoladą, mieszamy i mamy gorącą czekoladę o smaku słonego karmelu. Ja nie mam mikrofalówki, więc ja muszę sobie podgrzać to mleko normalnie w garnku i zaraz to zrobimy. Mam mleko, aż paruje, tak jest gorące w moim przepięknym świątecznym kubku. Mam go z Pepco z tamtego roku, także polecam Pepco, jeżeli chodzi o kubeczki świąteczne. Więc biorę sobie to moje mleko, biorę sobie jeden patyczek z czekoladą. Tylko teraz pytanie, czy to będzie taka sztuczna czekolada, czy to będzie taka dobra czekolada? No i teraz mieszamy, aż się rozpuści. Pachnie ładnie. Zobaczymy, czy będzie tak samo fajnie smakować. Ale już zmieniło kolor. O, i na patyczku została sama końcówka. Kakao trochę wystygło, więc myślę, że mogę spróbować. Ja sobie zrobiłam na mleku owsianym, jak coś. U, ciepłe. Dobre! I nie czuć tej takiej sztuczności. Czuć trochę patyka drewnianego, co nie jest za fajne, ale ogólnie dobre. Fajne, bardzo dobre. O, tego patyka czuję teraz.
Dobra, za tego patyka -2, więc daję siódemkę, bo chciałam dać dziewiątkę. Czyli dam temu siódemkę. Nienawidzę, nienawidzę, wiecie, o Jezus. Tak samo jak są lody na patyku, nienawidzę tego patyczka na końcu. Wiecie, mam aż dreszcze, fuj. <laughs> Ale ogólnie dobre. <laughs> Gdyby nie ten patyk, byłaby dziewiątka. I chciałam się z wami żegnać, ale przypomniałam sobie, że mam jeszcze takie czekoladki z Action. Jeżeli oglądaliście ten odcinek z dziewczynami, z testowaniem słodyczy halloweenowych, to na pewno pamiętacie, że były tam takie kulki czekoladowe, tylko że z dynią narysowaną. I coś czuję, że to będzie właśnie to samo. Jak to oczywiście otworzę. To jest gdzieś przyklejone? O! Mam. I wezmę sobie pierwszy z brzegu. Zielone, one wszystkie wyglądają bardzo podobnie. Takie maluchy. Pachną, jakby miały mieć jakieś nadzienie, chociaż po tamtych czekoladkach z Action halloweenowych to wątpię. No ale dajmy im szansę. No mają w środku czekoladowe nadzienie. Ale takie, wiecie, takie mięciutkie. No zobaczę jeszcze czerwoną, może ma inny smak. Ej, no w szoku jestem. Myślałam, że będą miały różne smaki, ale nie. Każdy po prostu jest czekoladowy z czekoladą w środku. Ale czy to jest dobre? Myślę, że 6 na 10 to jest dobra ocena na tego. I popiję sobie jeszcze moim kakałkiem. Ale ogólnie ten test wyszedł całkiem spoko, pomijając moje zawody na żelkach i na tym cudzie bałwankowym. No to najbardziej wychodzi na to, że najlepsze są kulki Biedronki, czyli Biedronka dzisiaj wygrywa, ale tym ciekawym akcentem skończyliśmy film, także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, na dole macie przycisk subskrybuj, a obok jest dzwoneczek. Kliknijcie go, żeby nie ominąć żadnych filmów teraz, ponieważ mamy daily świąteczny i aż do 26 grudnia jest daily. Zostawcie także łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, czy próbowaliście tych słodyczy lub czy będziecie chcieli te słodycze spróbować. A ja jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już jutro. Pa!